Siemanko, siemanko, dzisiaj zajmiemy się taktyką 4-3-3 w wersji drugiej. Ostatnio była taktyka z pięcioma obrońcami, dzisiaj zajmiemy się taktyką na czterech defensorów. Mamy też trzech pomocników, z których jeden jest odpowiedzialny głównie za obronę, a dwóch bardziej wspiera atak. No a w linii ofensywnej mamy trzech piłkarzy, którzy będą odpowiedzialni właśnie za strzelanie bramek. I po rozegraniu około 20 spotkań właśnie tą formacją mogę szczerze powiedzieć, że bardzo łatwo kreuje się sytuacje podbramkowe. A jeśli chodzi o obronę, to wcale nie jest tak źle, właśnie z uwagi na tego środkowego defensywnego pomocnika, który bardzo dużo czyści właśnie na przedpolu. Dlatego ta taktyka jest naprawdę bardzo fajnie zrównoważona między defensywą a ofensywą. Tak więc zaczynamy, tylko szybkie słowo od partnera naszego kanału. Jeśli chcesz kupić monety do FC 25 w szybki i bezpieczny sposób, U7buy.com to najlepsze miejsce w internecie. Monetę uzyskasz już w godzinę od zamówienia. Pamiętaj, aby wpisać kod KLIP, aby uzyskać dodatkowe 6% zniżki. Link w opisie. Oczywiście na samym starcie kodzik do taktyki. Tutaj go wam wkleję, żebyście mogli go sobie spokojnie przepisać. Oczywiście możecie to wideo sobie zastopować w tym momencie i spokojnie przepisać ten kod. Pamiętajcie, że duże i małe litery mają tutaj znaczenie, także dokładnie trzeba przypisać takie literki, jakie są na ekranie. Gdy już wpiszecie kod, pojawi wam się taktyka 4-3-3 w wersji drugiej, formacja 4-3-3 z defensywnym pomocnikiem. Styl konstruowania mamy zrównoważony, obronę średnią na 50 kresek. Tak wygląda nasze ustawienie, gdy jesteśmy bez piłki, czyli mamy jednego napastnika. U mnie to jest Ewa Pajor na fałszywej dziewiątce, czyli ona fajnie właśnie łączy naszą pomoc z atakiem. Często właśnie cofa się troszeczkę niżej, żeby otrzymać tą piłkę, nie chowa się za obrońcami, bo ciężko wtedy podać jej piłkę tak, żeby jej obrońcy nie wyprzedzili. Jeżeli chodzi o skrzydła, oczywiście mamy tutaj schodzących napastników, tak żeby właśnie wspierać te ataki i żeby ci skrzydłowi wchodzili do środka pola karnego. Jeżeli chodzi o pomocników, no to jest bardzo newralgiczne miejsce. Mamy tutaj dwóch rozgrywających. Na chwilę obecną mam tutaj Llorente, aczkolwiek wcześniej u mnie grał De Jong, Frenkie de Jong, który jeszcze lepiej właśnie się w tej roli odnajduje. Tutaj jest Llorente troszeczkę z tego względu, że zrobiłem sobie Ajibadę i chciałem po prostu mieć więcej zgrania dla Ajibady, bo też jest z Atletico. Aczkolwiek pewnie prędzej czy później wrócę do ustawienia z De Jongiem, gdyż on ma rozgrywającego z dwoma plusami. Drugą rozgrywającą jest Guijarro, czyli zawodniczka z Barcelony, również świetnie się w tej roli odnajduje i dzięki temu, że są to właśnie rozgrywający, oni bardzo często właśnie pokazują się do piłek, często właśnie pokazują się wolne pola, tak żeby można im zagrać tą piłkę, przez co właśnie rozgrywanie akcji jest o wiele, wiele łatwiejsze i zawsze tą piłeczkę można cofnąć do Camavingi, czyli takiego rozgrywającego defensywnego pomocnika, który jest takim ryglem, tak, między obrońcami a właśnie środkiem pola. No i w dodatku mamy oczywiście czterech obrońców, przy czym jeden jest wahadłowym, u mnie to jest Balde, czyli taki bardziej szybki, szybszy niż Maicon zdecydowanie, no i taki bardziej zwinny zawodnik, który właśnie częściej się angażuje do ataku. Dwóch obrońców i oczywiście prawy obrońca jest na zrównoważonym bocznym obrońcą, czyli on po prostu nie atakuje, tylko głównie zachowuje swoją pozycję, nawet jeżeli jesteśmy przy piłce. A gdy już z tą piłką jesteśmy, to tak wygląda nasza formacja właśnie, gdy mamy futbolówkę. Jak widzicie, Ewa Pajor jest troszeczkę niżej niż ci skrzydłowi, którzy są takimi fałszywymi <laughs> napastnikami tak naprawdę, a Ewa Pajor właśnie cofa się troszeczkę głębiej tego pola karnego, tak żeby można było spokojniej dograć piłkę właśnie ze skrzydła lub rozegrać ją środkiem pola przez tych dwóch rozgrywających. Camavinga oczywiście jest z tyłu, tutaj blokuje, żeby przeciwnik, który nas kontruje, gdy stracimy tą piłkę, no nie miał za łatwo, gdyż mamy tylko dwóch obrońców środkowych. Balde jest akurat takim wahadłowym, dzięki któremu mogę czasami rozpocząć akcję ofensywną i troszeczkę tutaj podwoić liczbę graczy właśnie na skrzydle lewym, dlatego staram się właśnie tą lewą stroną częściej atakować niż prawą stroną, ale nawet jak stracę jakimś cudem piłkę, właśnie ten Balde dosyć szybko wraca do obrony, a jeżeli nie, no to po prostu przełączam się na niego i ręcznie cofam nim do obrony. Jednak w tym ustawieniu staram się jednak grać i rozgrywać piłkę najczęściej właśnie przez tych środkowych rozgrywających, którzy nawet właśnie jak tą piłkę stracą, to zawsze mamy tutaj jeszcze kilku zawodników, którzy odpowiadają właśnie za obronę i odbiór piłki. Także nie staram się oczywiście rozgrywać tym Balde, ale oczywiście czasami ruszę nim do przodu, żeby wyciągnąć na przykład lewego czy tam prawego obrońcę akurat z perspektywy przeciwnika właśnie troszeczkę do przodu i wtedy zagrywam piłkę właśnie do Wernera czy do środka, żeby rozpocząć tą akcję właśnie przez środek, ale już widząc, że na przykład przeciwnik ma jednego obrońcę mniej, no to wtedy szybciutko rozgrywam tą piłeczkę między tymi piłkarzami i w ten sposób konstruuję akcję. W tej formacji wszyscy piłkarze są, jak widzicie, bardzo blisko siebie. Nie ma tutaj jakichś dużych przerw między formacjami. Praktycznie każda formacja jest bardzo blisko siebie i jest komu podać piłkę, przez co bardzo łatwo się rozgrywa tą piłeczkę i nie traci w głupi sposób. Najważniejsze, żeby najczęściej rozgrywać piłkę właśnie tymi pomocnikami rozgrywającymi, którzy mają bardzo duże statystyki do podań i najlepiej jakieś playstyle właśnie do krótkich podań, do górnych podań, tak jak ma na przykład Patri, właśnie te górne piłki jako playstyle z plusem. No i Llorente, tak jak wiem, już tłumaczyłem, dlaczego on tutaj jest, ale na przykład taki De Jong jest po prostu idealny, żeby właśnie te piłki rozgrywać przede wszystkim celnie, bo to też jest duża bolączka w tej edycji gry, gdzie te podania, nawet jak dobrze celujemy, to i tak lecą do przeciwnika. Dlatego tak bardzo istotne jest mieć tych pomocników naprawdę z wysoką umiejętnością podawania. Oczywiście tą taktykę można zmodyfikować I na przykład bocznego obrońcę ustawić na bocznego obrońcę, żeby po prostu bardziej odpowiadał za obronę niż udzielał się z przodu. To już jak wolicie, ale warto przetestować na początku właśnie tą opcję z wahadłowym, ponieważ naprawdę usprawnia to ataki i jest więcej opcji właśnie do rozegrania piłki. Jedyny minus, jaki zauważyłem, to u tych wahadłowych jest to, że szybko tracą kondycję i tak w 70 minucie najczęściej ich zmieniam. Dlatego dobrze mieć na ławce rezerwowych jednego piłkarza, który potrafi grać właśnie na tej pozycji, żeby właśnie w tej 70 minucie wszedł. U mnie gra Alphonso Davies i też świetnie wchodzi z ławeczki i naprawdę z jego tempem robi robotę. I tak pokrótce wygląda właśnie ta taktyka. Mam nadzieję, że Was zachęciłem do skorzystania właśnie z niej. Dajcie znać w komentarzach o Waszych odczuciach właśnie, jeżeli skorzystaliście z tej taktyki. Mi póki co gra się nią bardzo dobrze, aczkolwiek to nie zmienia faktu, że będę szukał kolejnych ustawień, dzięki którym rozgrywka nabierze innych kolorów. Na dziś to tyle, trzymajcie się, do zobaczenia, cześć!